Halo, halo, cześć, dzień dobry.
Oj.
Witamy was wszystkich bardzo serdecznie. Jest ze mną Fleciara Gugara.
Aha, super, dzięki. Jestem.
Aga, dajesz.
Co? Nie mam, nie mam w ręce.
No dajesz. No to <laughs> nie masz fletu w ręce.
No pociągnij.
Nie ma. <laughs> Trzymam
Jest ze mną,
Boże, jak nigdy.
pada.
jest ze mną Orange Thomas.
Trzymam gały teraz.
Jestem. Zawsze jak ma w ręce, to ma, a teraz nie ma.
A ja jestem, a ja jestem, a ja jestem jajkiem w grochy, także lecimy z kolejnym randomixem z Fall Guysa.
Trzymam gały.
Także zobaczymy, jak tam pójdzie.
O, będzie źle, nie wygramy.
To we, ty jesteś pesymistyczna.
Ja już nic nie mu-, ja już nic nie mówię.
O, będzie cudownie, wygramy.
Ja już autentycznie nic nie mówię, <laughs> jeżeli chodzi...
O, wygramy.
Mam connection error.
O, i Connections Rost.
O.
Czyli wszystkich nas wywaliło.
To mnie zaproście.
Już was zapraszam. A wam oczywiście też przypominamy, że jeżeli odcinki wam się podobają, pamiętajcie o łapkach, komentarzach, subskrypcjach, social mediach i Aga.
Dwa.
Tak, dokładnie. Wszystko macie in the description below.
W końcu się nauczyłam.
Tak, a nie G T A.
Jednak i ja muszę dać czegoś się nauczyć.
I teraz please,
Słucham.
Ready.
please, no connection lost.
Aga!
Jest.
Będzie ładowanie?
Boże, co?
Dochodziłam, bo że nie jest tak zawsze
To
Wiecie, że będzie ładowanie.
szybko.
normalnie szybciej dochodzi.
Ej, a może Fall Guysy nie działają?
Nie.
Jak nie działają? Działają.
Ja szybko tweeta, tweetka sprawdzę.
O.
Nic nie pisali.
Działają, bo mi się ludki ładują. O, mi że Aga doszła.
O, dobra, mi też się ładują. Nie, widzę, że tu, widzę, że tu ludzie nic nie piszą, także chyba nie powinno być problemu.
No halo, jeszcze pięć osób.
To, Tomek, jak e, z twoim dochodzeniem w Fall Guysów? Fall Guysach? W Call... <laughs> Fall Guysach? Już ci lepiej idzie?
A, zależy od dnia.
Dochodzisz?
No Tomek jeszcze chyba korony nie zdobył.
Aha, okej.
Nie.
Ale dochodzisz do finałów?
Tak. Byłem dwa razy.
No.
Ale wiecie co dzisiaj, dzisiaj, ale wiecie co dzisiaj miałem live'a i właśnie tak stwierdziliśmy, że moim zdaniem te finały powinny być bardziej fair.
<laughs> Byłem dwa razy.
W sensie, że wiesz, wszyscy, wszyscy zaczynają z tej samej linii, a nie, że jedni są z przodu, drudzy z tyłu i, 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 i tak dalej.
Tak. Tak.
I korona nie powinna być góra-dół, tylko powinna stać. I kto pierwszy, ten lepszy.
Tak.
Nie, ja tego finału z koroną nie cierpię. Ja korony nie cierpię, tak i tej też.
No, ja też tak średnio. Co my mamy?
<laughs>
Hit Parade, które... O, to trudniejsze.
No.
O nie.
Chociaż, chociaż nie do końca. To, to środkowe jest w miarę, w miarę proste.
Do końca.
Najgorsze to tutaj są, na tym pierwszym poziomie.
Ja z tych pałąków zawsze spadam, no i jestem w trzeciej linii.
A to ja też. A czekajcie.
Ja jestem w drugiej, ale z nie, niewłaściwej strony. Nie lubię po prawej.
A tamte lecą na boki. To też będzie problem.
Nie lubię po prawej.
No i już, już na dole, już, już,
No i się
A to ja nie spadłem.
już.
spierdoczyłam. Ja mówię, nie lubię poprawy.
Ja, ja tylko nie przejdę, zobaczcie, nie zakwalifikuję się.
Dasz radę.
Not qualificated?
Oj.
No.
Oj, oj, <laughs> oj. Oj.
No, no już mnie cofło, no, jestem na końcu.
O fuck. Kto mnie, kto mi, kto mi po, pod, podstawia stopki?
Nie wiem. Ale mnie też <laughs> wyrzuca.
Kuźwa, ktoś od nas... O, kwiatek!
A!
Kuźwa, no i super, no.
No i super!
Mhm.
No halo! <laughs> What the heck?
Mogłoby mi to... O, wrzuciło mnie. No i teraz kula Miley.
Wiecie co, ja chyba też nie dojdę. Zaraz się okaże, że wy dojdziecie, a ja nie dojdę.
Kwiatek!
No jak to?
Też tak może być.
O Jezu, no kulki mnie walą.
Ej, kto mnie łapie, kuźwa lisie, ty?
Ej, ja nie dojdę.
No co ty gadasz?
Ja jestem przed e, e, kwiatkiem. Aha.
Chociaż nie, minąłem kwiatka.
O, jestem!
No, mi, no.
Popchało mnie!
Jestem
Ej, kuźwa, nie dojdę?
Jestem.
zwycięzcą.
Kurwa!
Aga!
Na mecie pieprzonej!
Aga, widziałem twoją stopkę.
Pierdolę, to jestem na mecie!
<laughs> Teraz, teraz przekroczyłaś.
Ale jestem na mecie, no!
Ale to wiecie co? Ja ostatnio miałem tak, że w, w, wskoczyliśmy w całą trójkę i ja jako jedyny z tej trójki się nie zakwalifikowałem.
Przepraszam. Wkurwiłam się. Przecież już byłam na mecie, stopą ją macałam, no.
No macałaś, no ale źle macałaś, no.
Że macałaś. Teraz musisz spe spe oglądać.
Spektować, no spektować.
Spektatować. Także Aga is not qualificated.
Nie, tak to jest, jak się nie ćwiczyło. Not, not qualified. At all.
Że, żeby nie pamięciowa i żeby nie było tych...
Na pamięciowa to jest jeszcze za wcześnie chyba.
I co jeszcze? No, no, no. Co, ty nie lubisz pamięciówy, Tomek? Co?
Pamięciowy nie.
Co ty gadasz?
Och, Dizzy Heights.
Nie!
Chociaż z tym też mam problem ostatnio. <laughs>
Nie.
Znaczy, ogólnie wiadomo, po tym, po tym reworku tych, tych, tych mapek, to jest ciężej, <laughs> że tak powiem.
Znaczy, wiesz co, Aga, niekoniecznie jest ciężej, ale moim zdaniem jest lepiej. Dlatego, że te mapy, wiesz co, nie są takie jednostajne.
<laughs> Jest lepiej. <laughs> Czekaj, jaki mam numer?
W sensie, że wiesz, wchodzisz na mapę i wiesz, co cię czeka, nie?
Lecę, bo chcę. Lecę i skacz na parówę. Odsuń się, parówa.
Skaczę na parówę.
Dlaczego mnie przerzuca? Ja mam dwa tysiące osiemnaście jakby, co?
Aj!
dwa tysiące osiemnaście.
Ja mam, Aga, jakiś ładny numer.
trzynaście sześć dwa.
O, dziękuję.
<laughs> Jaki głupi.
Patrz, widzisz, twoje na pamięć pamięta.
Nie, twoje też dwa tysiące osiemnaście i trzynaście, bo ma zapisane kuwa na kartce tej
No to proszę cię. Mojego by nie... Mojego by nie pamiętała.
Ugh!
Kuźwa, ej, lisek mi chycił.
Nie, ja, ja...
czubki.
<laughs> Lisek mnie chycił.
Myślicie, że ja jestem taka dobra w numerki, zapamiętywanie?
A nie?
W numerki, no? Czasami, no, ten.
Nie. Nie.
To szybkie.
No, też szybkie.
<laughs> Ta szybkie, no na pewno.
<laughs>
Tomek lubi szybkie, kuźwa.
Też czasami.
Na przystankach.
Nie. <laughs> Tak, szybkie, szybkie numerki, szybkie dziewczyny. <laughs>
<laughs>
Przepraszam, cofam to.
No i teraz Aga, teraz Aga, wszyscy wiedzą, że byłaś szybka, no.
Aga.
Nie. Jestem bardzo, bardzo, bardzo...
Kuźwa, kula mnie wali.
<laughs> Kurwa, mnie
Ale ty dojdziesz przede mną, jakim cudem?
Bo mnie młot wydupcz- wywalił.
Aha, pięknie, przeszedłem też.
Jestem.
<laughs>
Qualified!
Jestem.
Qualificated.
Qualified!
A ty, Aga, doszłaś? Aha, żartuję.
No, byłam
<laughs>
O Tomku, jak ty wiesz co?
stópką, wiesz? Stópką doszłam, wiesz? Tak, fajnie mi było.
Co z tego? Następnym razem ja odpadnę od razu.
Jaki ty jesteś bitchy.
A jestem.
No, Tomek, Jezu. No.
On, Aga lubi tak,
Nie.
Ale on się zrobił taki, nie?
kurde, tak samo jak ją podduszam.
Taki się zrobił, taki...
Kuźwa, Tomek! Ty chory człowieku!
<laughs> No bo ona z takich filmów naoglądała, potem jest tak właśnie.
Ja pierkurnie.
Nie, ja, ja, mnie to się śmieje z tych TikToków, co Aga wysyła.
Tak?
No.
O, nine.
A wiecie, że, wiecie, że nagrałam dwa? <laughs>
No to czemu jeszcze ich nie pokazałaś?
Pokaż.
No bo jest na wersja robocza i nie da się tego wysłać.
Da się, zapiszesz, możesz ją zapisać.
Da się, zapisz.
Na telefon.
Nie, bo to trzeba upublicznić.
Tak.
Mi mówi...
To upublicznij, to upublicznij to dla yy, siebie.
Nie. Znajomych.
Nie mogę na prywatny, bo mi mówi, że mam profil y, publiczny i nie mogę na prywatny.
Możesz? Nie, zapisujesz to dla siebie. Nie prywatnie, dla siebie.
Do wersja robocza.
Nie, wersja robo...
Ale to się dało zapisać.
Da się, Aga, pokażemy ci to.
Nie.
I moje też widziałaś te, które mam w wersji roboczej.
Co, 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 co z, nie rzutuję, że kuźwa, jak ten, jak Wojtek nagrywał, nie? I był y, wyciszony tym głośniczkiem i ja mówię, a to jak jest wyciszony, to sobie
No.
<laughs> A no tak.
potiktokuję. I sobie nagrywam TikToka.
A ja wchodzę, jaga!
<laughs> A kuźwa Wojtek, normalnie dostałam zawału, nie?
<laughs>
<laughs>
Jajko! A to Wojtek.
Ale się, ale się... Co?
Wojtek, no weź mnie nie ten teguj.
A, to jest mapa Wojtka!
No oczywiście.
Wojtek, bierz pomarańczowego tego.
Możesz tylko kwiata ciągnąć.
Nie, bierz tego pomarańczowego. On jest podejrzany.
No staram się, ale tu się kurczę takie...
Nieprawda. Kuźwa, ej, za chwilę mnie wypchają.
Patrz, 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 patrz.
Takie rzeczy dzieją, że...
Wojtek!
Co?
No biergu!
Kurde, noga mi się potknęła.
Noga mi się potknęła.
Mi się zawsze psocisz, a Tomkowi nie.
Dobra. On mnie też przeci. Wojtek, nie teraz!
O!
Kuźwa, nie teraz!
No
<laughs> Ej,
Patrz!
świetnie.
wo,
I
No, no i...
wo!
padłem.
I wiecie, co jest najgorsze na tym? Na tym jest najgorsze to...
Kuźwa mać. Fuck my eyes!
Na tym najgorsze jest to, że jak się w to wpadnie, to czasem cię zblokuje, a czasem nie.
Kuźwa.
Spadłeś?
Fuck!
Tak.
O kurwa!
No, no, no.
Po ci się stopa tego <clears throat>
Fuck! Ej, wypchacie mnie, ciule! No.
Że patrzymy, jak Tomek gra.
Ciule?
Ciule. Jezus, jeszcze węższa. Co to?
Ej, nie wierzę, że Tomek to...
Co to, kurde?
<laughs> Ja go... No, trzeba było skoczyć, Tomek!
Kur... No przecież skoczyłem. Aha, ja mogłem brzuszkować ten...
Ja pierkur, Tomek.
No. Dobra, wychodzimy.
Wychodzimy.
Such a waste.
A, dupa. No i widzisz, jaka masz swoje.
O, chyba bije poziom, tak.
<laughs> Co nie żartuję, że to jest najlepsza mapa.
A jak będę wyglądać?
W sensie...
O, wbiłem poziom.
O!
A założę sobie, co?
Ready? Ej, kurczak.
Patrzcie, jak wyglądam.
Chodź na mnie.
Kuźwa, jaki ten.
Wojtek, ale masz jądro na czole.
Ale nie.
Sumo i kurczak.
Boże, masz znowu coś na czole.
<laughs> Co mam? Tomek, skończ ty, kiciapo jedno.
Daję ready.
Na jakim czole? To, to jest kuźwa...
Czekaj, czekajcie, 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 ja chcę jednak...
A jo! <laughs>
Nie, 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 już jest okej.
A to jest jego czoło.
A idźcie!
Jo! A ja szukam tego kurczaka, mówię, to, to nie jest czoło. A rzeczywiście na buźce miał, no.
No.
A idźcie.
<laughs> Jak ktoś nie wie, o co chodzi, to śledźcie Wojtka Instagrama.
To wyglądało... Ale co nie rzutuje, że to, co te czerwone coś wygląda jak boś.
No Jezus, no co, mam plaster na środku czoła, no.
Harry Potter.
Nie.
A pod nim mam wielką dziurę, bo przywaliłem w okap.
Wok, wokap.
<laughs> Okap, Aga, nie wokap.
W okap.
Wiem! Wokap, no. Wokap.
Okap.
A jak jest Aga po angielsku okap?
O Boże, nie mam pojęcia.
No, I don't know. I'm not using this word, that's why I don't know, you know?
Aż sprawdzę, aż sprawdzę, bo wydaje mi się, że znam to słowo.
Po niemiecku jest tak śmiesznie jakoś tak. Po niemiecku... Po niemiecku... Po niemie...
A właśnie, po tej aktualizacji Sirius się zmienił.
Okap po angielsku.
Mi się tak nie podoba jak wcześniej.
Nie jest dobrze.
Po niemiecku jest chyba Don... Don Abzugzauber?
A, dobrze mi się wydawało.
Jak to?
H U D, hood.
Hut?
Had? Hood?
Hood.
O, no Robin Hood, bo nie jadł.
<laughs>
O.
Chyba.
<laughs>
Okap.
No tak, Aga.
Boże.
Dlaczego Robin Hood? No bo nie jadł, no.
A może się mylę? Nie wiem. Co mamy? Dizzy Heights.
O.
Ty kuźwa czubie.
No, widzę kwiatka. Aga, wystają ci jakieś liście z e, gaci.
Wiem.
To słoma.
<laughs> Ta słoma.
Łoma.
Dobra, jedziemy.
A wiesz, Aga, że jak będziesz... A mów cały czas e, słoma.
Nie.
Mów.
Bo to jest podejrzane, no.
No nie no, mów!
Słoma, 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 słoma. No i patrz, i słoma, słoma i kółka przegapiłam.
I masło.
Ci wyszło masło.
Nie, przegapiłam kółka, to się nie liczy. Jak nie dojdę, to jest wasza y, wina.
Jak to? Nieprawda, to masło... Mas, <laughs> znaczy to...
To masło.
<laughs> Wina słomy. <laughs> Ej, tu dodali te. O kurde.
Co wy robicie, kulki?
O kurde.
<laughs> Aga.
Co?
To znowu odpalisz w pierwszej rundzie.
No wiem, bo kuźwa słomowałam, no.
Kuźwa, puść mnie granatowa.
Dobra.
Ledwo. No patrz, ej, ciopnę go.
Uff.
Zrzucił mnie na dół.
Ej, Aga, tu ktoś ma ten, ten. Ale on nie wygląda tak fajnie, ten...
Ten, ten?
Yy, to akwarium.
Nie?
Nie wygląda fajnie. Góra wygląda spoko, ale ten dół tak średnio.
Mm. No co ty gadasz?
No bo widzę tutaj kolesia, wiesz?
Ja chciałabym mieć taki brzuszek przezroczysty i tam rybki by sobie
Nie dojdę.
Jestem qualified.
pływały. Brawo.
Ja nie dojdę.
No co ty, Tomeczku?
O tak? Ty! Kwiacie bezduszny jesteś przede mną.
Uuu, kwiacie.
Ty rosałko.
Ej, łapacze tam były.
<clears throat>
Trzy
Boże, jak to
Tomek!
osoby.
dobrze, że
No i ciu,
Tomek!
się...
no masz, masz, no.
Trzy osoby... A, nie dojdziesz.
No.
Ej, tu był Milord!
Eliminated. Mówiłem, że ja nie dojdę.
I teraz Aga, przyjrzyj się, Aga, przyjrzyj się na ten i zobacz, jak to wygląda.
Czekaj, bo nie widzę. Gdzie, gdzie jest ty, ty akwarium?
Gdzie jest akwarium?
Jest. I to tak średnio wygląda.
Znaczy z daleka tak.
Znaczy wiesz co, ale zobacz, nie jest przeźroczyste tak w stu procentach.
A tu jest.
No nie.
Nie wiem, musielibyśmy przyjrzeć się bliżej. A to może zaraz jak jakoś ten, to jakoś go złapiemy, może rybki złowimy.
Tomku?
osiemnaście zero trzy.
Gdzie jesteś?
dwa tysiące osiemnaście Seesaw.
Odpadłem, żeby ciebie, żebym mógł ciebie spek, spek, to spe, oglądać.
Ta, spektować, no, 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 no. Mhm.
Ale spotkaliście się w ogóle, jak graliście, żeby tutaj na końcu były te armatki?
Nie.
Nie.
Bo na obrazku były armatki, widziałem.
Ja za mało gram w tą grę.
Teraz przyjrzyj się, gdzie jest to akwarium.
Nie, nie będę patrzeć, bo znowu odpadnę przez
Mam.
Jest tu na początku.
smołę i masło.
Patrzę na kwiota.
Ale dziwnie wygląda to jego... Ten, ten...
Oj, patrz, no.
Kwiot i już le, le, o nie, nie, trzyma się, o
O...
Nie!
nie.
No, ja zleciałem właśnie.
Ty wydupki!
Nie skacz, kobieto, bo spadniesz. A nie spadniesz.
Czekaj, złapałam go za gacie i nie spadłam.
To jest bociuszku.
Bo tutaj...
Milord!
Bo tutaj na tej mapie najważniejsze jest to, żeby być na środku. Jak się będzie na środku tej platformy, to się nie spadnie.
Teoretycznie.
Teoretycznie.
Ale w praktyce wychodzi to inaczej.
<clears throat> No...
Teoretycznie. Kuźwa, czego się przewalasz, kwiacie, no?
Teoretycznie.
No dziwisz się, taką głowę masz dużą?
No nie żartuję.
<laughs>
<laughs>
Liście ciążą.
O nie, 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 to jest za...
O, Aga! O nie, nie, nie.
Boże.
Hej, Aga.
O. Hajo.
Hejo.
Dzień dobry. Co, co już tam chciałeś
<laughs>
Chciałem łapki wyciągnąć że cię, no.
złapać, ty? No, no, no.
Chciałem złapać cię za kwiatka.
Za kwiatka. Za łodyżkę.
Złot, Boże.
<clears throat> Trzeba się behave.
Żeby być, Aga, pokaż mi swoje bulwy.
Puść mnie ananas, bulwy.
Boże!
Co ty wrzeszczysz, że platforma była dobrze?
Co ty, Aga?
No patrz! Milord, ty pier pierdoło, ty!
Jaki milord, źle skoczyłaś!
No Milord tam jest, jak przeskoczyłam, Milord jest.
Jaki milord? Ja nie widzę
No
Ja.
żadnego milorda.
to ten taki z takim ko kołnierzykiem, wiesz?
Ona by chciała landlorda.
To jest Milord.
Skacz!
Chciałaby. Chciała. Ej, puść mnie.
Ła, chciałaby.
Oj, patrz, i dojdzie.
Ej, to ten milord mnie łapie z tą pelerynką.
No, mówiłam ci, że to Milord.
A to typ. Chodź, Aga, dasz radę.
Idę, łapacz.
Ale ten Crazy jest fajny.
O, weszłam.
Aga biegła koło Crazy.
Gdzie jesteś, Tomku?
Nie wiem, ten, ten koleś wszedł
Doszłeś?
Oczywiście.
chyba z tym akwarium. Więc się go nie podejrzy. Ja bym chciał zobaczyć, jak to wygląda, bo mam wrażenie, że to nie jest takie przeźroczyste, przeźroczyste.
Ej, czajcie, że ten jeden dude na mecie stał?
Tak,
No stał.
Co za głupek tej.
może sobie... O, tu w ogóle jakąś fajną pelerynkę. Gdzie jest ten to akwarium?
Fajną pelerynkę.
Tam na górze u mnie jest. Ale mówię, ten tył, jakby to było przeźroczyste, to by było spoko, a ja mam wrażenie, że to ma po prostu tył ciemny taki, czarny w sensie.
Gdzie on?
Hmm.
A jest całkowicie czarny, fajny.
O, bo zależy...
Gdzie?
Ten z tymi takimi różowymi
Nie widziałam.
Łap rączkami, no.
rękoma? No to widziałem, no.
Fajny.
Ale to możesz zrobić, bo to jest teraz chyba nawet w sklepie takie.
No nie widziałem.
No mayor,
Do kupienia, tylko nie czarne, bo to wiadomo, kolor kolorem.
where you're from,
Rollout.
what you do.
What you do, what you do?
trzynaście osób. Musi odpaść.
Jak nie będzie łapaczy, to teoretycznie może mi się uda.
No a na pewno będą... O patrz, jest tutaj ten koleś.
Hmm.
Czekaj, nie będę patrzeć Wojtusialkę, przecież ja spadnę, jak będę patrzeć.
Dziwnie, dziwnie to wygląda.
Aga, tylko nie wbij, nie i dziurkę. No wypchają cię pośladem.
Trochę dziwnie to wygląda to akwarium.
Posuń.
Kurde.
Aga, ty sama chciałaś go wypchnąć, widziałem to.
Nie, ja nie, nawet nie złapałam niczego. Ani nikogo.
Aga, przyznaj się, że chciałaś pogrzebać w jego akwarium, no.
<laughs> Nie.
Szukała rybki.
No jak to nie? Hej.
Sprawdzić jego fisza? Nie.
Jego film.
Boże.
<laughs> No nie chciałam.
Próbuj no ty.
Ech.
Nie. O, Milord, siema. O, akwarium. O, nie. Nie. O, o.
Tak, zaraz to akwarium ci nosem wyjdzie.
Nie idź tak nisko.
<laughs> Ej, dostaję już oczopląsu, ja pierkur. Nie, o tej go... O! Dostałam z, ja z jajka.
Jajka?
No pierdolnęłeś mnie tej.
Jajka, jajka.
Nie ja.
No, nie ty!
Nie, przecież mnie tam nie ma. Ty jesteś o tutaj,
No, ale
Aga,
teraz jesteśmy.
biegły. O, no patrz i znowu!
Aga.
Hi.
Nie! Wojtek, jak zginę przez ciebie, <laughs> kuźma. O, Milord, siema.
To jest Gugara Panikara. Zaraz spadnie.
Gugara, panikara.
Sam spadniesz ty.
To trzymaj się jakoś tak porządnie, a nie.
Trzymam się.
Latasz jak z biegunką.
Trzymam się, nie puszczam się. O.
Latawica.
<laughs> Latawica. <laughs> Ja pierkur.
Patrz jak tobą ponie...
Latawica!
Patrz jak tobą poniewierają.
Pa, mi, dwóch milordów tu jest, ja pierkur.
Się nie rozglądaj, szukaj, żeby w dziurę nie trafić. Cztery osoby.
Parkę.
Ty, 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 ty.
Jezu, już, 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 już nie mogę się skupiać tak.
Ale bym się spierdzielił na dół, nie?
Boże, Aga też koło tych kresek tak łazi.
Cicho.
Nie kreska, to szparka.
<laughs> Ja tam widzę, jak tam ten kwiat tak się telepie.
Jo, jak go wydupiło, ty!
Osoby.
Czemu? O Boże, jaka duża dziura!
No, jeszcze dwie.
Ojej, qualified.
Brawo!
Yeah! Łup, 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 łup.
Nice.
To ja mam nadzieję, że dojdziecie do finału.
Nie, Aga, to jest tak. Tyry, tyry, tyry. Tyry,
Dyry, dyry,
Tyry, tyry,
tyry, tyry, tyry,
dyry.
tyry, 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 tyry.
tyry, tyry, tyry.
Czekaj, oj.
Oho.
Czekaj.
<laughs> Tyry, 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 tyry. O Jezus!
O Jezus.
Wojtek! Bo mnie rozśmieszyłeś! Kuźwa, i
Ale ty ciągniesz czy
Ty,
żem dmucha...
dmuchasz?
tylko ty nie napluj tam do tego fletu, bo to wiesz, wtedy inny dźwięk.
Dmuch... No, kuźwa, dmuchnęłam, ja pierkur, bo Wojtek mnie rozśmieszył.
Hupsi daisy.
Nie wierzę w to. Ja nie mogę się śmiać, bo wtedy robią się takie dziwne dźwięki.
Ej, Aga, nagrywaj TikToki, jak grasz takie rzeczy.
No przestań!
No, słuchaj.
<laughs> Co?
Aga na TikToku, pokażę wam, jak się ciągnie.
Ja potem sobie pobiorę te TikToki i zrobię sobie z nich te.
Boże, to się nie ciągnie tej, tylko dmuchać.
A ty ciągniesz.
te zrobię sobie te. Jak to się nazywa?
Co?
Kurde, wziął.
<laughs> Kurde wziął.
Patrz, jak jest pomarańczowa. Przypadek? Nie sądzę.
<laughs> To nie jest pomarańcz.
To jest pomarańcz.
O, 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 o. Dobra, dobrze, żółty.
Dobra, ja to, ja to mam, ja to mam gdzieś swoją taką metodę, że zawsze stoję przy jednym albo drugim i czekam, aż to się poopuszcza.
Się ktoś...
No kurde!
Ja kiedyś tak stałem i nic nie było koło mnie. Nic.
Nie, to u mnie się często tak zdarza.
Dawać mi kółeczka, jadę, jadę, jadę i łup! Ha! Ja jadę na kółku i ciągle wchodzę, nie? Czerwony wypidaje, to moja taktyka. O, już jest, już tu jest, nie?
Oj, tu się nie wejdzie.
Nie ma?
A jak to tutaj zdobyć jedno?
Kuźwa.
Aga.
Halo! Co?
Gubiłaś dziurki.
Dobra, ja dwa nam zgarnąłem.
Dobra. O, i teraz odeszłam i nagle się speeduiło. O kur...
A.
Nie!
Się nie da w to wziąć.
Ty dupku, ty makarowy.
Aga.
Nie!
Aga.
<laughs> Cicho. Dobra, żółty. Ja wchodzę tu, a ty wchodzisz tam, dobra? Niebieski!
Kurde, no nie wezmę tego. Dobra, pierdzielić to, bo niepotrzebnie marnujemy czas.
Kuźwa, no czemu tu kółki, kółki?
To tu masz.
Ja szczerze powiedziawszy za tym, za, ja, ja szczerze powiedziawszy za tą mapą tak średnio przepadam.
O, dobra, żółty. O kurde.
Ja też. Aga na lewo.
Czekaj, bo... O, patrz!
Pa, a brzuch jednak się zmieścił.
Ahaha! Wi... <laughs> Wiesz
Oj, przepraszam.
No, kopię, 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 kopię.
co? Możesz. O!
O, zaliczyło.
Doszłam.
Dobra, mamy czterdzieści trzy.
Co bić? Tomek to bić, Tomek to bić. O, kółko.
Bicz wezmę później.
Co? A, <laughs> Boże. Nie, oj!
Szybko, bo rzut... O, dobrze.
Mam, mam. Ma.
A, tu jest jajeczko.
Dobra, mamy czterdzieści osiem, mamy najwięcej.
Ma. Patrz, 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 patrz!
Mamy najwięcej.
Kto wziął?
Czerwone.
Ta! Wziąłem. Kurde, <laughs> to...
Oj, świetnie.
Dobra, jej.
Główką.
Nice.
Kur... Nie, niebieski!
Wygramy, wygramy, spokojnie.
Tak?
Brawo.
Tak, mamy pięćdziesiąt sześć najwięcej.
Yeah!
I czerwoni odpadają.
Łup, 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 łup. O Boże, finał! I tam będzie heksagon, nie?
Qualify. Teraz będzie finał?
No tak.
Tak, i będzie heksagon.
Tomku.
Będzie heksagon, czyli ja wiem, gdzie skończę. On the bottom.
Nie będzie heksagonu.
<laughs>
dwanaście? No nie wiem, czy będzie finał.
On the bottom. No, musi być, bo jest piąta mapa.
Tak.
To już jest piąta mapa?
No, heksagon, jak nic.
Okej. A pewnie będzie to, że trzeba dojść do korony, która tam lata góra dół.
Za dużo
<laughs>
Ech, za dużo osób.
was jest.
No, no nie wiem.
Na koronę.
Ah, jump shot do dnie.
No Boże, O M
O, to jest fajne.
Ale na tej mapie dwa razy bym zdobył koronę, gdyby nie cheater.
G.
Ja zdobyłbym raz, gdyby nie to, że spadłem.
No nie, u mnie cheater, bo zostałem ja i cheater, więc normalne, że jak cheater jest, który się unosi, no to nie wygrasz z nim,
<laughs>
A no tak.
tak? <clears throat> Aga!
Wojtusialka, ale umowa? Nie, nie macamy się, dobra?
No nie!
Dobra. Papa. <laughs>
Dobra, ja patrzę na roszpunę.
O, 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 o.
Czemu ty już panikujesz?
No bo jedzie ten pałąk.
Jedzie, jedzie, Renifer.
O, o nie.
No jesteś w podczasku.
<laughs> Ja tu zagą zostałem, ty, <laughs> to ja też jestem.
Hej, dobra, oj.
Ale ty jeszcze przeskoczysz na drugą stronę, Aga już nie za bardzo.
No nie wiem. Moja spacja ma różne dni.
A, racja, twoja spacja.
Ale już niedługo będę mieć nową.
Aha, no to macie bajabongo.
Bajo bongo, hej. Oj!
Aga! Coś ty zrobiła?
Aga! No właśnie tak się ciepła w szereg.
O kurde! No, ja też spadłem. Dobra. <laughs>
Ej, chciałam przeskoczyć! I se śpiewa Bajo bongo, hej. Patrzę, a tam u góry pałąk.
O Boże.
No nie!
<laughs> No brawo!
Aga, Aga. A ja spadłem za tobą, bo się na ciebie zagapiłem i...
A ty patrzysz.
A.
Pięknie.
Ej, co ty robiłaś? I kuźwa wpidoiłam się.
Nie będę tego komentować. Dobra, słuchajcie. To my wam za dzisiaj bardzo serdecznie dziękujemy. Jeżeli chcecie więcej Fall Guysów, pamiętajcie, żeby zostawić łapkę, komentarz, subskrypcję. Wpadajcie też na kanały tutaj do Agi i e, do Tomeczka. No i co? Była Aguś i Tomuś.
Było, byliśmy.
Byliśmy.
I słyszymy się w kolejnych odcinkach. Także trzymajcie się, cześć i pa!
Pa!